Na zakończenie powiem kilka słów na temat szkolenia, które dla Ciebie przygotowałem. Po pierwsze, pomysł na to szkolenie zrodził się jakiś czas temu. Od 7 lat pracuję ze studentami, uczę grafiki reklamowej, obsługi programów graficznych i animacji. I zauważyłem, że samo podawanie wiedzy teoretycznej, która oczywiście rozszerza horyzonty i daje głębsze spojrzenie na projektowanie, niestety nie wystarcza. Stworzyłem kilka kursów, które przede wszystkim zorientowane są na efekt, czyli pokazuję w nich, jak wykonać określoną pracę, natomiast teoria jest jakby dopowiedzeniem do całości. Żyjemy w czasach bardzo dużego przepływu informacji i doszedłem do wniosku, że nie każda osoba, która zajmuje się grafiką reklamową, musi znać całe spektrum teorii. Wystarczy jej tylko taki zakres, jaki potrzebny jest do stworzenia określonego projektu. W tym przypadku mamy materiał, który został podzielony na dwie części, część teoretyczną i część praktyczną. Część teoretyczna zawarta w e-booku to jest ponad 140 stron takich podstawowych informacji dotyczących projektowania, procesu projektowania, tych głównych zasad projektowania, czyli psychofizjologii widzenia, z położeniem dużego nacisku na zasadę czytelności znaku, psychologii koloru, typografii i kompozycji. Dodatkowo zawarłem w nim swoje doświadczenia, swoje przemyślenia na temat współpracy z klientem. Oczywiście dla osób, które już wykonują te prace, które już wykonują loga czy projektują i miały styczność z klientem, one na pewno mniej więcej wiedzą, jak należy postępować. Natomiast myślę, że z punktu widzenia osoby, która pracowała przede wszystkim dla dużych firm, można wyciągnąć troszkę inne wnioski, czyli jest to inny rodzaj klienta, jest to klient przyzwyczajony do agencyjnej jakości, czyli bardzo wysokiej jakości i klient, któremu, mówiąc kolokwialnie, nie można lać wody. Czyli zaproponowałem 9 punktów, 9 kroków tworzenia logo. To są kroki, które sam wykonuję. W ten proces włączony jest klient, czyli klient od początku do końca niejako zna poszczególne etapy pracy, nie jest zaskakiwany i to jest taka podstawowa, oczywiście z mojego punktu widzenia, to jest taki podstawowy background, gdzie można nawiązać jakby nić porozumienia, że nie wciskamy klientowi kitu. Osoba, która zamawia u nas określoną pracę, widzi, że te projekty nie powstają z powietrza, nie powstają z widzimisię, tylko jest to proces projektowy, czasami żmudny proces projektowy, którego efektem końcowym jest ładny obrazek w postaci logo. W postaci logo, czy w postaci folderu, czy jakiejś innej rzeczy związanej z grafiką reklamową. Druga część kursu to jest oczywiście część praktyczna. W tej części praktycznej starałem się bardzo prosto pokazać proces projektowy. Znak, który wykonałem, nie jest oczywiście mistrzostwem świata. Chodziło mi bardziej o pokazanie Ci właśnie procesu projektowego, czyli tego, co należy krok po kroku wykonać, jakie czynności należy wykonać, żeby w miarę efektywnie i efektownie stworzyć projekt, za który dostaniesz pieniądze. Dla osób, które chciałyby poszerzyć wiedzę zasygnalizowaną w tym e-booku, polecam kilka opracowań, kilka książek. I tutaj przede wszystkim książki, które moim zdaniem należałoby przeczytać od deski do deski. Czyli jako pierwsza książka, z której bardzo często korzystałem na samym początku, to jest Elementarz w stylu typografii. Nie wiem, czy będzie widać, w stylu typografii. Robert Bringhurst. Bardzo, bardzo dobrze napisana książka. W przystępny sposób, mocno poszerzająca horyzonty dotyczące wykorzystania tekstu w druku i tekstu w projektach graficznych. Do tego jest jeszcze oczywiście elementarz typografii, którego tutaj nie mam, nie mogę Ci pokazać. Kolejna rzecz z zakresu kompozycji, wznowienie Punkt linia płaszczyzna Kandińskiego. To jest książka, która mówi w taki sposób ogólny o tematyce kompozycji. Polecam ją przede wszystkim dlatego, że na bazie tego, co jest zawarte w tej książce, można stworzyć model w swojej głowie, który będzie pomagał w komponowaniu reklam, nie tylko logo, ale praktycznie wszystkich reklam, które wykonujesz, czy prac graficznych, które wykonujesz. Kolejna rzecz bardzo, bardzo dobra, bardzo, bardzo mocno polecam tą książkę.
Adrian Frutiger, Człowiek i jego znaki. To jest również, to jest dosyć gruba książka, natomiast należałoby ją przeczytać od deski do deski, szczególnie te osoby, które są nastawione na projektowanie logo. Tutaj Frutiger, czyli jest to taki top of the top projektowania. On jest najbardziej znany z kroju pisma Futura. To był bardzo wszechstronny projektant. Natomiast śledząc jego karierę i śledząc jego projekty, widać, że wszystkie projekty oparte są o zasady. To, co wydaje się luźne, delikatne, zwiewne i przypadkowe, jest podparte bardzo mocną matematyką i za to można cenić jego pracę. Człowiek i jego znaki to jest takie ogólne podejście do tematu znaku, do tematu jak działa znak. Na bazie tych informacji rozwiążesz praktycznie każdy problem projektowy, z którym się stykasz. I ostatnia publikacja to jest książka must have. Tą książkę powinnaś mieć w domu, zaglądać do niej bardzo często. Rudolf Arnheim, Sztuka i percepcja wzrokowa. To jest materiał z psychofizjologii widzenia tak naprawdę. Nie ma jako takich opracowań z psychofizjologii widzenia. Ja miałem to na studiach przez 2 lata w Instytucie Medycyny Pracy i potem Instytut Medycyny Pracy współpracował z Pracownią Komunikacji Wizualnej i praktycznie nie opieraliśmy się o żadne książki, tylko po prostu był profesor w Instytucie Medycyny Pracy, był profesor zajmujący się psychologią, psychofizjologią widzenia i tam mieliśmy wykłady praktycznie oparte na ćwiczeniach, czyli była to bardziej praktyka niż teoria. Ja w swoim opracowaniu w e-booku starałem się rozszerzyć ten temat w takim zakresie, w jakim warto było go rozszerzyć, czyli nie mówiłem o wszystkim, tylko skoncentrowałem się przede wszystkim na tych aspektach, które mogą pomóc Ci w projektowaniu graficznym. Sztuka i percepcja wzrokowa Arnheima jest psychofizjologią widzenia sztuki, tak naprawdę, czyli można by ogólnie powiedzieć, że jest to książka o tym, jak czytać obrazy i jak poszczególne formy graficzne na obrazach działają na odbiorcę. Natomiast jeżeli przeczytamy ją w odpowiedni sposób, pod odpowiednim kątem, to nagle okazuje się, że to, co jest napisane, to, co jest opisane czy przyporządkowane do malarstwa na przykład, w bardzo łatwy sposób można przenieść do reklamy i do kompozycji i wtedy te nasze prace zyskują pewien głębszy efekt. To jest dokładnie tak samo jak na przykład z gazetą Vogue w wydaniu francuskim, a Vogue w wydaniu polskim. Wydaje się z grubsza, że to są podobne gazety, ale jak weźmiemy obie do ręki, jak położymy obok siebie te gazety, to nagle okazuje się, że ta francuska jest trochę, ona jest fajniejsza w odbiorze. Nie do końca wiemy dlaczego, ale jest fajniejsza w odbiorze. To wynika oczywiście z tego, że większość zdjęć takich bardzo znanych marek jest robiona aparatami analogowymi, czyli bardziej przyjaznymi dla naszej świadomości. I to jest taki przykład takich drobnych szczegółów, które powodują, że ten projekt jest lepszy. I wracając tutaj do sztuki postrzegania i percepcji wzrokowej i do Arnheima, jeżeli będziemy mieli ogólną wiedzę na temat tego, jak działa plama, jak działają kierunki w obrazie, jak działają pewne natężenia, jak poszczególne elementy działają na siebie, to tworząc reklamę robimy ją bardziej świadomie i ten efekt jest powtarzalny i efekt jest na pewno lepszy od tak zwanego inspirowania się, czyli podpatrywania tych reklam, które są zamieszczone w internecie. To do niczego nie prowadzi. Jeśli nie mamy bazy, nie mamy podstaw, to jest tak trochę jak graniem na gitarze na chwytach, czyli jesteśmy w stanie odtworzyć muzykę, natomiast żeby tworzyć muzykę, żeby tworzyć dzieła sztuki, musimy znać gitarę klasyczną. Tak samo jest w projektowaniu graficznym, tak samo jest w malarstwie. Dlatego zachęcam Cię do tego, żeby poszerzać te informacje. Oczywiście po ukończeniu tego kursu nie można powiedzieć, że będziesz tworzyć sztukę użytkową, że twoje projekty będą za każdym razem dobre, bo to jest tak, że tak naprawdę do teczki, którą możemy się pochwalić, wkładamy 5-2% projektów. 95% projektów to są projekty, zwykłe rzeczy, które wykonujemy. I z tego powodu zachęcam Cię do tego, żeby pracować w oparciu o zasady, o których mówiłem na tym szkoleniu. Dziękuję za uwagę.